Cześć, witajcie, z tej strony Lisek, a to jest kolejny odcinek serii Call of Duty. Dzisiaj będziemy sobie robić desant na niemieckim okręcie, więc zaczynamy. Okej, znajdujemy się na łodzi z naszym kochanym kapitanem Price'em i jego kolegą Watersem i płyniemy właśnie do statku. A dzisiejszym tematem takim głównym, o którym będę mówił, to jest ciemna strona obozów koncentracyjnych, której wy nie znacie, a chociaż rzadko kto to zna. Więc tutaj będziemy sobie płynąć. Tu nasi koledzy będą całą tą procedurę dopłynięcia do tego statku wykonywać, a ja troszeczkę opowiem. Więc pewnie każdy z was słyszał o obozach koncentracyjnych Niemiec. Znajdowały się na terenie Polski w większości. Najbardziej takim znanym to jest Auschwitz-Birkenau. Ogólnie tam pracował pewien gościu, który robił eksperymenty na bliźniakach. To było takim jego taką pasją tak jakby. I on nazywał się Joseph Mengele i on nazywany był Aniołem Śmierci, ponieważ zabijał po prostu, ale w przeciwieństwie do tych ludzi, których zaraz będę wymieniał, to przyczynił się jako tako do rozwinięcia medycyny. Więc może zaczniemy sobie od tej ciemnej historii na południu Europy. Więc kiedy Niemcy podbili sobie tam Jugosławię, Bośnię i Hercegowinę, utworzyli sobie takie niepodległe państwo, które się nazywało Pawelicia. To ogólnie tam było taki zlepek tych wszystkich Bośniowców, Hercegowinów, czy jakoś to się tam wymawia. I tam utworzyli sobie takie obozy koncentracyjne. Otóż dodatkowo z tego państwa brali sobie żołnierzy, takich SS-manów, których zadaniem było strzec właśnie tych obozów. Czyli tak jakby nie było, jakby to nazwać, że rodak zabijał rodaka. Dobra, tutaj nasz Price idzie sobie przywitać się z Niemcem. Musimy iść za nim. Przywitamy się, hi, hi, dobra. Nie było tego salutu, ponieważ chyba jest cenzura w tej grze. Dobra, więc ci strażnicy w nocy w sierpniu w 42 urządzili sobie konkurs, który no naprawdę po prostu zasługuje na pomstę I powinni zostać potępieni naprawdę. Otóż założyli się o świnie, wino i jakiś tam zegarek. Kto zabije więcej ludzi. Czyli tak jakby zabijali swoich rodaków. Ale żeby nie było jakiego tam, wiecie, że pistoletem, to ich takim głównym narzędziem to była taka mała kosa, która była w miejscu kciuka. To było malutkie, po prostu podchodzili i podrzynali tym gardła. Brutalne bardzo i zwycięzca, który tą całą nagrodę zebrał, chwalił się, że zabił ponad 1360 osób. To jest po prostu dla mnie coś niewyobrażalnego, żeby rodak zabijał rodaka w tak bestialski sposób. I to za głupią butelkę wina i świniaka, no to jest po prostu niewyobrażalne. Dodatkowo Niemcy, SS-mani, Gestapo, wszyscy Niemcy byli bardzo szokowani zachowaniem właśnie tych ludzi. Ten cały obóz mieścił się w Jansewaku, czy jakoś tak. Nie wiem, jak to się wymawia, ponieważ to jest po takim dziwnym języku. Ale Niemcy po prostu mieli dość zachowania właśnie takiego dzikiego tych ludzi i nawet obstawiali te obozy swoimi niemieckimi żołnierzami, żeby tamci nie zabijali. Mimo że Niemcy, no wiecie, no zabijali tych Żydów, gazowali, ale to było już mniejsze okrucieństwo niż to, co wyprawiali ci ludzie swoim rodakom. Że tak bestialski sposób. Ale to jest mało, to po prostu oni zabijali non-stopper, mordowali, gwałcili w okrutny bardzo sposób. Tu mamy sobie Price'a, który zabił ochronę. Przedtem dawał dokumenty, jak ja mówiłem. Teraz musimy się szybko zbroić, ponieważ jest atak na nas. Czyli po prostu robimy teraz taki desant na ten właśnie statek. I chyba musimy go wysadzić, mi się wydaje, no. Musimy go wysadzić, dobra. Więc ten temat o tych bośniowcach na razie uważam za zamknięty. Jak coś mi się przypomni, to zaraz dopowiem. No to potem dopowiem. Drugim takim tematem właśnie, który jest powiązany, to są Japończycy. Ale zaraz o tym wszystkim powiem, tylko chciałem powiedzieć, że to, co Niemcy robili, to było złe i no nie, znaczy potępiam to, ale jednak trzeba zaznaczyć, że działy się straszniejsze rzeczy niż to, co robili hitlerowcy. Po prostu, jak to mówią, zwycięzcy piszą historię i w ten sposób wszystkie inne zbrodnie na ludziach zostały zamazane, wyparte poprzez to, że Żydzi byli gazowani i po prostu ciężko jest odszukać się innych zbrodni, które były makabryczniejsze i naprawdę bezsensowne, tylko po prostu zabijali se dla jaj ludzi, że tak powiem. To, bo inaczej tego nie można określić. Rozumiecie? Dobra, my tutaj sobie zabijemy tych Niemców, ponieważ oni są strażnikami tego pokładu. Musimy Położyć silniki, tak. Musimy położyć dynamity pod, jak się nazywa? Pod silniki tego statku i potem chyba spierniczyć. Ale gdzie jest nasz kochany... Kurde, szmaciorze. Cofniemy się troszeczkę. Gdzie jest nasz kochany Price? Podobno gdzieś tam było. O, tutaj apteczka, dobra. Weźmiemy sobie MP40. Tych Niemców to naprawdę tutaj jest sporo. Bardzo sporo. Rozwalimy sobie jeszcze tego. I możemy iść do przodu. Ok, więc wcześniej wspomniałem o Japończykach. Otóż tak, jak wiadomo, wiecie może z historii, a może i nie. Ło, tutaj ta rzeź była. Nie żyje Price? Kurde, szmać. Zabili Price'a i teraz mnie. To co, to on teraz zginął i już go nie będzie? Dobra, jeszcze raz idziemy. Okej, więc wspominając o Japończykach, o to jeszcze żyje. To tak, że oni, jak wiadomo, bo przerwałem, jak wiecie, to Japończycy współpracowali, byli w państwach osi, czyli byli po prostu ci źli. Ale to, co tam się działo, to po prostu przechodzi też moje ludzkie pojęcie. I eksperymenty w Auschwitz to przy tym, to powiedziałbym pikuś, chociaż nie powinien tak mówić ja, ale to jest pikuś w porównaniu z Japońcami. Otóż w Japonii powstała taka specjalna, super tajna jednostka wojskowa o numerze 731, czyli jednostka 731. I to była bardzo, bardzo, bardzo tajna i pilnie strzeżona jednostka w całej Europie, tak, w całej Japonii. Tam, żeby się dostać, to naprawdę trzeba było mieć farta. To była taka bardzo, no bardzo tajna jednostka i mało kto o niej wiedział. Chociaż teraz też mało kto o tym wie, ponieważ Japończycy, jak wiadomo, mruknęli tylko o tym, nie przeprosili, po prostu tylko tak o, coś tam wspomnieli i to wszystko, ale mniejsza z tym. Co tam się działo? Otóż tam to był taki obóz eksperymentalny, do którego zwożono wszystkich jeńców, których Japonia sobie złapała. I to byli jeńcy z Chin, z Rosji i tam ze wszystkiego. Co tam im wpadło w łapy ich czerwone. Okej, więc co tam się działo takiego, że to zasługuje na potępienie? Otóż tam były prowadzone bardzo pseudonaukowe eksperymenty na ludziach. Te eksperymenty naprawdę... Kurde, to jest granat. Naprawdę no, mrożą krew w żyłach. To, co się działo w Auschwitz, no to tak powiedziałem przedtem, no to był pikuś w porównaniu z tym, co teraz powiem. Bo otóż Japończycy sobie testowali różne choroby na ludziach. Brali sobie takich jeńców. Aha, jeszcze znaczy było mówione tak, że kto trafiał do właśnie jednostki 731, stamtąd żywy nie wychodził. I tak, to była prawda. Otóż, co tam się działo? Otóż brali sobie jeńców na przykład, wymuszali u nich choroby. Choroby serca, raka, ospy wietrznej, takich zabójczych, tylko po to, żeby potem testować na nich jakieś lekarstwa, jakieś gówna. Dodatkowo testowali broń biologiczną, broń chemiczną. Ogólnie zabijali ich po to, żeby się dowiedzieć na przykład, jak najlepiej zabić sobie człowieka. I tak właśnie tam się działo. Dodatkowo eksperymentowali z takimi chorobami jak na przykład, nie wiem, jak się to nazywało, taka choroba, co zabijała dużo ludzi. Epidemia, to była epidemia, czekajcie, malaria i coś jeszcze. Mniejsza z tym. I otóż oni testowali właśnie te choroby na ludziach. Mało tego, dodatkowo mieli takie wielkie składy szczurów, pcheł, wszy, które zraszali właśnie tymi chorobami, wkładali do sobie do woreczków i wysyłali na tereny Chin w tych właśnie woreczkach i to szczególnie na małe wsie takie, wioski. I te wszy po uwolnieniu po prostu wchodziły na ludzi i zarażały ich. To miało po prostu tak jakby badać odporność ludzi. Dodatkowo po prostu wchodzili tam sobie i badali, jak to właśnie działa. Dodatkowo większość tych zarazków, tych chorób, wirusów nie wymarła do dnia dzisiejszego. No po prostu to nie ma szans, ponieważ po prostu to się ciągnęło, zero lekarstwa, zero niczego, pomocy, więc to wszystko cały czas się rozprzestrzeniało. I na niektórych wsiach, wioskach w Chinach jeszcze jest ryzyko właśnie zarażenia się taką chorobą. Ale się wystraszyłem. Więc Japonia to naprawdę byli skurwysyny, że tak powiem, jak ci z Bośni i Hercegowiny czy tam Jugosławii. Naprawdę okrucieństwo czystej postaci. I nie mówię tutaj ironicznie, ani nic, tylko całą prawdę. Więc to by było na tyle z tego głównego tematu. Jak coś mi się jeszcze przypomni, to wam dopowiem, ale chyba już nie, ponieważ cały temat praktycznie wyczerpałem. Co, jakbyście chcieli sobie uzupełnić tą wiedzę o takie szczegóły, to zapraszam was do Wikipedii albo do Google'a, bo to naprawdę da się poszukać, a ja nie będę wam mówił takich ciekawych szczegółów, ponieważ to nie jest interesujące i makabryczne. Po prostu w własnym zakresie sobie możecie to zobaczyć. Nie będę wam już tutaj truł dupy.
Okej, więc idąc naszym tutaj trybem, musimy teraz zniszczyć tutaj pokład. Czyli chyba musimy coś tutaj... Nie, musimy coś ukraść. Aha, jeszcze coś musimy zajumać, tylko co? Aha, to musimy rozwalić. Rozwaliliśmy ich łączność i teraz musimy spierniczyć do naszej pierwszej łodzi, którą przybyliśmy. Ten dziwnie leży. Okej, więc chodzimy sobie w dół. Okej, więc tutaj nie. Aha, jeszcze tak powiem. Proszę was o komentowanie tych odcinków moich z Call of Duty i z Kozaków, ponieważ komentarzy naprawdę jest tyle, co kot napłakał, czyli praktycznie nic. A takie komentarze naprawdę mnie cieszą, ponieważ nawet możecie sobie tutaj pisać, co tam mi nie wychodzi, co jest źle, co jest dobrze, swoje uwagi, sugestie, opinie, ponieważ to mnie nie dosyć, że cieszy, to jeszcze poucza i pozwala robić coraz, coraz to lepsze odcinki, które i mnie cieszą, i was cieszą. Więc to jest takie wspólne zaangażowanie, wspólna pomoc. Wy mi pomagacie, a ja wam kręcę odcinki, których dowiadujecie się ciekawostek, niesuchych faktów jak na historii. Okej, więc my tutaj sobie idziemy. Aha, i jeszcze taka informacja. Piszcie, jak wam się podoba to moje intro, ponieważ to jest moje pierwsze intro, które zrobiłem, o matko, które zrobiłem sam. Takie, wiecie, bardziej szczegółowe, złożone. Męczyłem się nad tym chyba z 2 dni, albo 3 nawet. Więc piszcie, co sądzicie. Okej, więc my uciekamy do tej zasranej łódki. Kurde, o ile nam się uda uciec do tej łódki. I skacz. Tak, skoczyliśmy. Waters, bierz te kółko i spierniczamy. Znowu nie wiem, czemu jest kółko zamiast takiego steru, ale to mniejsza z tym. Okej, więc uciekliśmy. Statek najprawdopodobniej wybuchł. Więc to jest ostatni odcinek przed kampanią rosyjską, radziecką. Więc w następnym odcinku będzie się bardzo działo, będzie dużo informacji o Ruskach, czerwonych komunistach. Więc komentujcie, dawajcie łapki w górę, proszę was, komentujcie. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć!